Intensywna produkcja zwierzęca i związane z nią uciążliwości odorowe mogą mieć negatywny wpływ na komfort życia mieszkańców terenów wiejskich. Racjonalne zagospodarowanie odchodów zwierzęcych poprzez wykorzystanie ich do produkcji energii elektrycznej i ciepła w biogazowni rolniczej znacząco ogranicza te uciążliwości. Dobrym przykładem jest gospodarstwo rolne w miejscowości Chotycze w województwie mazowieckim.
Geneza powstania biogazowni wynikała z hodowli świń. Oczywiście problem z gnojowicą. Dość blisko dużo zabudowań, jest rozlewanie dość niekomfortowe, więc teraz przerabiamy wszystko w biogazowni. Różnica zapachów między gnojowicą a pofermentem jest niebo a ziemia.
Biogazownia rolnicza przynosi również inne korzyści okolicznym mieszkańcom.
Powstanie tej biogazowni powodowało powstanie kilku nowych miejsc pracy oraz społeczność lokalna też ma pośrednią korzyść z podatków, które biogazownia płaci rocznie. Jest to kwota około dwustu tysięcy na poczet gminny.
Dodatkowo tego typu instalacje mogą być źródłem taniego ciepła dla okolicznych mieszkańców, co w sytuacji rosnących kosztów ogrzewania nabiera szczególnego znaczenia.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku nastąpiła zmiana systemu ogrzewania i teraz wspólnota mieszkaniowa korzysta z ciepła produkowanego w biogazowni. Biorąc pod uwagę aktualne ceny węgla, mamy oszczędności około stu tysięcy złotych rocznie. Dodatkowo nie potrzebujemy palacza, nie mamy problemu z dymem i chronimy środowisko.
Jeśli chcą Państwo poznać wszystkie korzyści wynikające z funkcjonowania biogazowni rolniczych, zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej w w w kropka kowr kropka gov kropka p l. Zapraszamy.